Grzegorz Gdaczewski, witamy na ósmym Forum Rolników i Agrobiznesu. Jest ze mną pan Dawid Chwirot, agroekspert z V H Polska, firmy zajmującej się ubezpieczeniami upraw rolniczych. W tym się specjalizujecie. Panie Dawidzie, jak przebiega sezon jesienny ubezpieczeń? Wiem, że jeszcze można kupować ubezpieczenia. Czy w tym roku widać większe zainteresowanie rolników?
Dzień dobry panie redaktorze, dzień dobry państwu. E, tak jak pan powiedział, jesteśmy w cały czas w sezonie jesiennym sprzedaży ubezpieczeń. E, cały czas można ubezpieczyć swoje uprawy. Em, mamy pierwszy powiew zimy teraz, e, w tym momencie. E, pierwsze oznaki śniegu, mrozu. E, także proszę pamiętać o tym, że przezimowanie nadal jest i może wystąpić sroga zima, która zniweczy cały ten nakład, który w-, rolnicy włożyli w sezonie jesiennym. Także przypominam sobie też lata dwa tysiące dwunasty dwa tysiące szesnasty, kiedy to mówię. Także jesień jest po to, żeby przygotować się odpowiednio nie tylko z uprawami pod względem agrotechnicznym, ale również i pod względem zabezpieczenia tych upraw przed zimą. Zainteresowanie jest oczywiście spore, przede wszystkim ubezpieczeń pełnopakietowych, to znaczy kompleksowe ubezpieczenie od przymrozków przez grady, deszcze nawalne i oczywiście wspomniane przezimowanie. Przede wszystkim na te takie minimalne zabezpieczenie nakładów, które jesienią ponoszą rolnicy.
Panie Dawidzie, musimy też pamiętać, że w przypadku niektórych ryzyk obowiązuje okres karencji pomiędzy zawarciem polisy a wystąpieniem szkody, za którą firma przejmuje odpowiedzialność. Na co powinniśmy w tym przypadku zwrócić uwagę?
Przede wszystkim termin wybo-, termin wybierania się do swojego pośrednika, żeby on nie był zbyt późny, aby ta, ten okres karencji, o której Pan wspomniał, po prostu upłynął i żeby ta ochrona była jak najdłuższa w sezonie. Proszę pamiętać o tym również, żeby wybierając kompleksowe ubezpieczenie, zwrócić uwagę na poszczególne ryzyka, od których, od jakich faz rozwojowych czy od jakich dat one obowiązują. Są ryzyka, które po prostu obowiązują od dat kalendarzowych, a pewne po prostu po upływie karencji polisy są, są one, te uprawy chronione od tego ryzyka przez tak naprawdę cały sezon wegetacyjny. Także też zwróciłbym uwagę na to, jaką uprawę ubezpieczam, aby dobrać odpowiednio ryzyka skrojone na miarę właśnie rośliny, którą chcę ubezpieczyć.
Najlepiej oczywiście mieć ubezpieczenie pakietowe i spokój od w miarę szerokiego zakresu. Panie Dawidzie, zakup polisy to jedna sprawa, druga kwestia to ewentualna likwidacja szkody. Wiem, że dzisiejsza pana prezentacja na forum będzie dotyczyła również procesu likwidacji. Na co zwracacie największą uwagę w V H Polska?
Przede wszystkim na to, aby zarządca, gospodarz czy właściciel pola, czy po prostu rolnik był obecny podczas likwidacji szkód, aby nie było żadnych niepotrzebnych napięć związanych, związanych z, tych, że, z tym, że rolnik czy poszkodowany Nie rozumie procesu likwidacji szkody, czy pewne aspekty nie zostały do końca wyjaśnione przez rzeczoznawców. Na to zwracamy szczególną uwagę przede wszystkim w ryzykach przymrozków wiosennych, które też są likwidowane najczęściej dwuetapowo, czyli oględziny wstępne są również ważne jak oględziny końcowe i na tych wszystkich oględzinach najlepiej, aby był obecny rolnik osobiście podczas oględzin rzeczoznawców.
Rozumiem, że w tej sytuacji unikamy późniejszych ewentualnych roszczeń, nie, nieporozumień, odwołań i wydłużenia całego procesu wypłaty odszkodowania.
Dokładnie, no takie nieporozumienia właśnie rodzą wydłużanie procesu, to po pierwsze, po drugie odwołania czy ewentualne reklamacje z, z, zgłaszane przez rolników, to po prostu potem i zajmuje czas, niepotrzebne właśnie napięcia pomiędzy Zakładem Ubezpieczeń a rolnikami, a my chcemy po partnersku współpracować z rolnikami, aby proces likwidacji był przejrzysty, merytoryczny i szybki.
Życzmy sobie zatem, żeby tej likwidacji było jak najmniej w przyszłym sezonie, co będzie z korzyścią zapewne i dla rolników, i szczególnie dla państwa. Ja dziękuję bardzo za rozmowę. Szersza relacja z naszego panelu dotyczącego organizacji i zarządzania na pewno pojawi się na stronie top agrar kropka p l, jak również w kolejnym wydaniu Top Agrar Polska. Dziękuję bardzo, panie Dawidzie.
Dziękuję.